Hej, witaj na moim kanale, ja jestem Karolina, a dziś pokażę Ci, jak wykonać walentynkową pszczółkę na szydełku. Będziemy potrzebować włóczkę w kolorze różowym, włóczkę w kolorze ciemniejszego różu, ewentualnie w kolorze czerwonym, włóczkę białą na skrzydła, igłę dziewiarską i szydełko oraz do detali przy oczach cienką czarną włóczkę, cienką igłę, oczywiście znacznik i bezpieczne oczka. Ja użyłam cięciomilimetrowych. Zaczynajmy. Na początek włóczką w jasnym kolorze wykonujemy sobie magiczne kółko, a w nim sześć półsłupków. Następnie wykonujemy zwiększenie w każdym oczku poprzez wykonanie dwóch półsłupków. W rzędzie trzecim wykonujemy jeden półsłupek i jedno zwiększenie. W efekcie na koniec naszego trzeciego rzędu będziemy mieć osiemnaście półsłupków. Rząd czwarty, tutaj wykonujemy dwa półsłupki i zwiększenie. Na koniec otrzymamy dwadzieścia cztery półsłupki.
Teraz możemy zabrać się za zmianę koloru. Wbijamy się pod nasze dwie nitki ostatniego wykonanego półsłupka. Chwytamy drugi kolor włóczki, przeciągamy, za główny kolor różowy ciągniemy i w tym momencie mamy zmieniony kolor. Szydełkujemy teraz dwadzieścia cztery półsłupki, czyli po jednym w każdym oczku. Rząd szósty wykonujemy tak samo, czyli dwadzieścia cztery półsłupki naszym ciemniejszym kolorem, aby wykonać paski naszej pszczółki. Ważne jest to, że pracujemy tak zwanym ślimakiem, czyli nasze przejścia kolorów będą bardzo widoczne, więc musimy skupić się na tym, aby były one w miarę równo na dole i po prostu będą na spodzie ciałka naszej pszczółki.
Teraz zmieniamy kolor z powrotem na różowy i robimy tak samo, czyli wbijamy się pod dwie nitki, naciągamy nasz różowy, za ciemny kolor ciągniemy, żeby przyblokować i ponownie wykonujemy dwadzieścia cztery półsłupki przez dwa rzędy. Żeby zrobić ostatnią linię i wykonujemy ponownie to samo. Wbijamy się pod dwie nitki, przeciągamy sobie ciemny kolor, jasny naciągamy i dwa rzędy po dwadzieścia cztery półsłupki kolorem ciemniejszym.
Teraz wykonujemy w ostatni raz zmianę koloru i możemy całkowicie uciąć ciemniejszą nitkę, bo nie będzie nam już w ogóle potrzebna. Wykonujemy dwadzieścia cztery półsłupki jasnym, bazowym kolorem. W kolejnym rzędzie będziemy wykonywać zmniejszenie poprzez zrobienie dwóch półsłupków i zmniejszenia. Dwa półsłupki i zmniejszenie.
Teraz umieścimy sobie bezpieczne oczka w naszej maskotce. Umieścimy je między drugim a trzecim rzędem początku naszej pracy, pamiętając o tym, aby nasze przejścia koloru były na samym dole. Czyli tu jest nasz pierwszy rząd, tu jest drugi, a tu trzeci, czyli między ten drugi a trzeci rząd się wbijamy jednym oczkiem i z drugiej strony to samo. Możemy teraz wykonywać kolejny rząd, jakim będzie wykonanie jednego półsłupka i zmniejszenia. Teraz wykonamy nasz przedostatni rząd. W nim wykonujemy jeden półsłupek i jedno zmniejszenie, aby na koniec uzyskać dwanaście półsłupków.
W ostatnim rzędzie wykonamy sześć zmniejszeń, aby móc naszą maskotkę zamknąć. Możemy uciąć dłuższy kawałek nitki. I ciałko naszej pszczółki jest gotowe. Trzeba je tylko zaszyć. Jak zaszyć prawidłowo maskotkę? Nawlekamy sobie włóczkę, nie wiążemy na niej supełka, bo będzie nam tylko przeszkadzał. I jeżeli mamy sześć półsłupków w ostatnim rzędzie, chwytamy tak co drugi, przebijamy się przez niego, zaciskamy i to samo z drugiej strony. Przechodzimy, zaciskamy i teraz przechodzimy tak jeszcze po kilka razy dla pewności, żeby mocno nasz tutaj ostatni rząd zamknąć. Wykonujemy supełek, ukrywamy nitkę w robótce i możemy ją ucinać. W ramach takiego małego dodatku możemy użyć sobie cienkiej czarnej włóczki, aby wyszyć jej rzęsy. W tym celu wbijamy się na przykład gdzieś tutaj naszą igłą, wycelujemy się gdzieś blisko oka Zostawiamy ogonek na końcu i wbijamy się na przykład jeden półsłupek za okiem i to samo robimy z drugiej strony. Wracamy igłą do naszego początkowego wbicia się. Zawiązujemy porządny supełek, ale nie jakiś bardzo ciasny, bo wtedy zniekształcimy powieki naszej pszczółki. Nadmiar ucinamy, a resztę chowamy szydełkiem w ten sposób. Teraz wykonamy sobie skrzydełka naszej pszczółki, które będą w kształcie serca. I tu są trochę schody, ale wszystko postaram się pokazać jasno i w miarę powoli. Wykonujemy sobie taki okrąg, jak do magicznego kółka. Zostawiamy sobie długą nitkę. Wbijamy się, jakbyśmy chcieli robić magiczne kółko, ale wykonujemy oczko łańcuszka. Następnie w tym naszym magicznym kółku wykonujemy sobie półsłupki nawijane, czyli zaczynamy od nawleczenia sobie włóczki na szydełko, wbicia się, jakbyśmy chcieli robić półsłupki w magicznym kółku. Przeciągamy, mamy trzy pętelki na szydełku i naszą nawleczoną włóczkę przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. I znowu nawlekamy, wbijamy się, nawlekamy i przez trzy oczka. Nawlekamy, wbijamy się, nawlekamy i przez trzy oczka. Teraz wykonamy trzy półsłupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. Jeden słupek, czyli coś jak półsłupek nawijany, ale przeciągamy przez pierwsze dwa oczka i potem jeszcze przez kolejne dwa oczka. Ponownie oczko łańcuszka, trzy półsłupki, znowu trzy półsłupki nawijane, Dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe. I nasze magiczne kółko sobie zaciągamy. W miarę ostrożnie, żeby włóczki nie porwać. I mamy skrzydełko w kształcie serduszka. Dłuższy kawałek włóczki sobie ucinamy, po to, aby móc dokładnie nasze skrzydełko sobie przyszyć. I tak samo wykonujemy drugie skrzydełko. Teraz przygotujemy sobie skrzydełka. Mianowicie musimy przełożyć sobie na koniec robótki obie nitki, bo będziemy je przyszywać od dołu naszego serduszka. A potem będzie nam po prostu dzięki temu łatwiej je ukryć w naszej robótce. Więc nawlekamy sobie tutaj tę dłuższą nitkę. Przechodzimy przez całe serduszko. I możemy zacząć przyszywać nasze skrzydełko. Musimy znaleźć taki w miarę idealny środek i zaczynamy przyszywać. Zakończymy sobie to supełkiem. Dla pewności nawet jeszcze zawiążemy z tego supełek. Jeden i drugi. Teraz nadmiar nitki możemy sobie uciąć. I sobie te nitki w robótce za pomocą szydełka.
I tak samo przeszywamy nasze drugie skrzydełko. I nasza walentynkowa pszczółka jest gotowa. Nie zapomnij zostawić obserwacji i polubienia. Do zobaczenia!